Nieodpłatna pomoc prawna na podstawie przepisów ustawy o nieodpłatnej pomocy prawnej oraz edukacji prawnej przysługuje osobie fizycznej, której w okresie 12 miesięcy poprzedzających zwrócenie się o udzielenie nieodpłatnej pomocy prawnej zostało przyznane świadczenie z pomocy społecznej, wobec której w tym okresie nie wydano decyzji o zwrocie nienależnie pobranego świadczenia, lub która posiada ważną kartę dużej rodziny, lub która uzyskała zaświadczenie, o którym mowa w ustawie o kombatantach oraz niektórych osobach będących ofiarami represji wojennych i okresu powojennego, lub która posiada ważną legitymację weterana albo legitymację weterana poszkodowanego, lub która nie ukończyła 26 lat, lub która ukończyła 65 lat, lub która w wyniku wystąpienia klęski żywiołowej, katastrofy naturalnej lub awarii technicznej znalazła się w sytuacji zagrożenia lub poniosła straty. Punkt nieodpłatnej pomocy prawnej w Świętochłowicach mieści się w Młodzieżowym Domu Kultury przy ulicy Harcerskiej 1. Jest on czynny od poniedziałku do piątku w godzinach od 9 do 13 oraz od 14 do 18.